Wygląda midla, tutaj się ręce składają, tu blokujemy jedną ręką, nie przyjmujemy tak. Po dwóch, trzech kopnięciach zaraz będzie ręka zbita, także hop tak, w razie czego, że w talii możemy tak przechwytywać, a raz możemy sobie zbijać. Także ten blok tu robimy. Hop, twardy blok, hop, na razie bez przepuszczenia. Dwie akcje jeden, dwie akcje drugi. Hop, hop, ładnie z biodra, biodro odchylenie, w razie czego, że jak wypuści kopnięcie, to go nie sięgnę, tak? Także nie robić tak, bo od razu jesteśmy w dystansie, także wszystko teraz tak. Lewy, prawy. Po przeskoku najlepiej ta noga, tu jest wątroba, także tu boli, krótki przeskok, hop, hop. Dwie akcje jeden, dwie akcje drugi. Czyli dystans, tak możemy sklinczować, także wszystko z dystansu. Hop, hop, dwóch napędu. Tutaj ten middle, hop. Na odchylenie, że jak puści prawy prosty, to nie sięgnie. Teraz hop, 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 hop. I to samo tu jest zasada, jak jest middle, hop, hop. Ten sam blok, nie możecie przyjmować ruchu midla tu. Bo dwa, trzy tutaj jest mięsień, tu jest kość, dwa, trzy takie midle. Ktoś zobaczy hop, za którymś razem już będzie mu ciężko i wsadzi mi na łeb. Także jest hop, hop, hop. Podwójna prawa noga. Długi lewy, prawy z dystansu. Dynamiczne lewe kolano. Hop, hop, hop. Dystans, kontrola dystansu. Hop, parę zwodów. Hop, hop, hop. Dystans. Lewy, prawy, lewy kolano. Mocno biodro dociągamy, mocno biodra też uwaga. Tutaj hop. Hop, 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 hop. I kontrola dystansu. Prawe, prawe. I do pozycji jest. Hop. I do pozycji, stabilna pozycja po akcji, nie przechodzić kolana. Przy lewym sierpie lewy bark równy, lewy łokieć równy z barkiem. Także tu broda do klaty. Ze skrętem bijemy. Jeżeli prosty, lewy middle. To jest jedna akcja. Ten pierwszy low kick tu nie robimy z przeskokiem, drugie kopnięcie jest ważne, bo tam jest wątroba. Także jest lewy, prawy. Lewy low, mamy dystans, prawy prosty, lewy middle porobienie. No. Jeszcze prawy prosty pierwszy. Hop, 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 hop. I musicie pamiętać, że musicie się cofać do tyłu, nie robić nigdy miejsc, jak będziecie stali. No, popatrzcie, już jest pas. Musicie się cofać do klatki, musicie ściągać te ciosy. Lewy, prawy, lewy low, prawy, prosty, lewy, middle. To jest jedna całość. Hop, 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 ten lewy middle musi stopnąć. Hop, hop i wchodzimy prawy prosty, lewy low z kontry. Pomału, patrzcie, jest mój middle, pomału pokażę. Hop, jego, blok i od razu prawy prosty, lewy low. Z tym musicie tak, nie, że przyjmiecie midla, zrobicie sobie odstęp, bo nikt nie będzie czekał na waszą kontrę, to musi być hop, hop, hop. Od razu jest zbicie, bo on jest hop w moim zasięgu, to wchodzę lewym lowem, także pomału na spokojnie. Zaczynam sobie tak, wyczuwam tempo. Hop, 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 hop. Lewy low, możecie kopać raz do środka, raz na zewnątrz, ale tu pamiętamy o bloku, tak? Jest blok i ten blok jak robimy, to od razu ze skrętem. Hop, cały ciężar mam na prawej nodze, hop, hop. Także tu przenosimy ciężar, musimy pamiętać o przenoszeniu ciężaru z nogi na nogę. Hop, hop, bo cios idzie z całego ciała, tak, z samej ręki. Także przenosimy ciężar, hop, to budujemy całym ciałem. Lewy low do środka. Przepuszczamy blok, wchodzimy prawym lowem. Ja wam pokażę w zwolnionym tempie lewy, prawy, lewy się, prawy low, idzie jego lewy low tu krótkie. Żebyście low kupili low, żebyście nie cofali tak, że on nie będzie na mnie czekał kontrę i on już ma od razu ustawioną pozycję do kolejnej akcji. Także idzie low, hop, krótkie zabranie i od razu prawy low ciągniemy. Hop, hop, wszystko ze skrętem. Hop, hop. Teraz zmiana. Mój low i prawy low. Rozumiemy? Krótkie zabranie i tu cofnąć nogę, ale kopiemy z takim impetem, jak on by chciał go normalnie wsadzić, tak? O, hop. Także nie ułatwiać partnerowi i tak kopać, bo to nie na tym polega i normalnie robimy tak hop, impetem, jakbyśmy chcieli normalnie wsadzić partnerowi low.